Hejka! Witam Was w dzisiejszym filmie. Jak po samym tytule widzicie, co jest w dzisiejszym filmie, tak. Dzisiaj jest film pod tytułem Co dostałam w prezencie od kogo e, na Wigilię oraz Mikołajki. Tak. I zanim przejdziemy w ogóle do filmu, chciałam tylko powiedzieć, że e, im więcej dajecie prezentów, tym więcej dostajecie prezentów. Więc opłaca się dawać innym prezenty, bo sami też je dostajecie. Bo to wygląda tak, że jak ty komuś dajesz prezent, to komuś się tak głupio robi i potem też tobie daje prezent. Więc opłaca się dawać innym prezenty, żeby samemu dostać jak najwięcej prezentów. Ja w tym roku mm, sama własnoręcznie robiłam różne dekoracje świąteczne, typu domki, czapki, pierniczki sama piekłam, piernik sama upiekłam. Wszystko sama własnoręcznie robiłam i dawałam w prezentach. I przez to też dostałam sama bardzo dużo prezentów. E, najwięcej e, w tym roku właśnie. W tym roku dostałam najwięcej prezentów od największej ilości osób. Tak. A czemu tak dużo dostałam prezentów? Ponieważ sama też dużo dawałam prezentów. Więc no. Jak będzie wyglądał dzisiejszy film? Już mówię. Oczywiście najpierw będę pokazywać prezenty, ale w ko- i mówiła, będę pokazywać prezenty i mówiła od kogo, ale w tej kolejności, co dostałam najpierw, do potem do ostatniego prezentu. Od pierwszego do ostatniego prezentu właśnie. Będę mówić. Jak już po kolei będę pokazywać te prezenty, to przy okazji będę mówić, w jaki sposób wypróbuję ten dany prezent w następnym filmie, czyli który będę nagrywać dwudziestego siódmego grudnia. W następnym filmie, jakim sposobem wypróbuję ten prezent. Oczywiście ten film nagrywam dwudziestego czwartego grudnia w Wigilię. Pojawi się, jak go zmontuję, a jak go zmontuję, to yy, zanim go zmontuję, to najpierw mam jeszcze do zrobienia film z Halloween, by the way. Jest Wigilia, ja jeszcze nie skończyłam filmu z Halloween, mm, z charakteryzacji na czarnego kota. I najpierw muszę skończyć film z Halloween i potem dopiero będę montować ten film. Więc jak zwykle nie jestem na bieżąco. Z Halloween wyszedł bardzo długi film, więc podzieliłam go na dwie części. I najpierw zmontuję pierwszą część, wstawię, potem drugą część wstawię, potem zmontuję ten film i do, potem dopiero go wstawię. Więc, mhm, no. I tak. Więc powiedziałam, co będzie w dzisiejszym filmie, że nagrałam dwudziestego czwartego grudnia i jakie filmy mam do zrobienia jeszcze przed tym filmem. Więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do odcinka.
Więc tak. E, pierwszy prezent, jaki dostałam, to od mojej mamy na Mikołajki. I to jest ten oto prezent. Już pokazuję coś w środku. Na Mikołajki tak skromniej bardziej, więc tylko te kapcie. Tak. Oto te kapcie. Co oczywiście w filmie wypróbowanie świątecznych prezentów. Po prostu przymierzę te kapcie na siebie i zobaczę, jak mi w nich jest, bo jeszcze ich nawet nie przymierzałam. I z tego prezentu to już jest wszystko. Przechodzimy dalej. Następny prezent, jaki dostałam, to jest od Zuzi i Korniak na Mikołajki, więc pozdrawiam Zuzię i Korniak. I to jest ten oto prezent. Już pokazuję, co jest w środku. Oczywiście jest taka opaska na włosy. Pierwszy raz ją mam. Pierwszy raz w życiu w ogóle mam taką opaskę. Więc y, w filmie wypróbowanie prezentów po prostu jak będę robić makijaż, albo zanim pójdę się umyć. Tak, zanim pójdę się umyć i będę związ- chciała związać włosy, to nałożę tą opaskę na włosy, co nie? W filmie i, przy, i będę ją mieć cały czas, aż do momentu, gdy nie skończę makijażu. Tą właśnie opaskę na włosy. Oczywiście dostałam misia. Yy, nie mam pojęcia, jak go wypróbuję, ale on będzie właśnie w etapie wypróbowania gadżetów i reszty prezentów. Nie wiem, może po prostu tego misia mm, po prostu będzie na kamerze. Będzie ze mną nagrywał ten miś. Zobaczy się jeszcze, coś wymyślę. Dostałam oczywiście takie oto perfumy. Nawet ich jeszcze nie otwierałam. Więc teraz na wizji je otworzę. Takie oto przepiękne, czarne perfumy. Już pokazuję, jak wyglądają w środku. W środku wyglądają jeszcze piękniej niż na zewnątrz. Tak. Widzicie, nawet ich nie odpakowałam. Pachną cudownie, ale popsikam się nimi dopiero na filmie wypróbowanie świątecznych prezentów. I dopiero na filmie wypróbowania świątecznych prezentów powiem, jak pachną i je ocenię. Dobra. Oczywiście taką oto bransoletkę, co na filmie z wypróbowania prezentów nałożę na siebie.
Oczywiście takie oto czekoladki, takie oto cukierki, co na filmie z wypróbowania prezentów po prostu je mm, spróbuję i ocenię, jak smakują. Oczywiście lizak, co w test w filmie wypróbowanie słodyczy, wypróbowanie prezentów w teście słodyczy spróbuję go i ocenię. Oczywiście Beauty Blender, też go teraz na wizji odpakuję. Tak on się prezentuje. Na filmie wypróbowanie prezentów, gdy będę robić makijaż, to po prostu nałożę krem B B tym oto Beauty Blenderem, żeby go wypróbować. Oczywiście takie oto cukierki, co też w filmie wypróbowanie świątecznych prezentów je spróbuję i ocenię. Oczywiście szmineczka, co jak w filmie wypróbowanie prezentów będę robić makijaż, to właśnie pomaluję tą szminką usta, tylko jak on się otwiera. O, tak się prezentuje ta szminka. Mogę jedynie co zrobić słocze na ręku. A usta nią pomaluję dopiero w filmie z wypróbowania prezentów. Tak oto się prezentuje. A jak będzie wyglądało na ustach? Dopiero w następnym filmie zobaczycie. Oczywiście jeszcze taki bryloczek. Teraz odczepił się. O, taki bryloczek, który przyczepię do czegoś. Jeszcze nie wiem do czego, ale coś wymyślę do filmu z wypróbowania prezentów, więc no. I z tego prezentu to już jest wszystko. Ja teraz to wszystko popakuję z powrotem i przejdziemy do następnego prezentu. Tak, do następnego prezentu. Więc tak, następny prezent, jaki dostałam, to jest od mojej B F F Nicoli. Pozdrawiam Nicolę Lewandowską. I następny prezent, jaki dostałam, to jest właśnie od niej i to jest właśnie ten oto prezent. Już pokazuję, co jest w środku. Oczywiście taka oto przepiękna torebeczka. Tak, tak wygląda w środku i w ogóle mm, cudowna. Na filmie z wypróbowania prezentów jeszcze się zastanowię do tego czasu, jak ją wypróbować na tym filmie, ale myślę, że mogłabym coś popakować do tej torebki i zobaczyć, ile się do niej zmieści i jak ona się prezentuje, już będąc zapakowana. Więc no, taka torebeczka. I też zobaczę, jak ona na mnie wygląda. Oczywiście krem B B.
Tak. Krem B B, co na filmie z wypróbowania prezentów po prostu nałożę na siebie ten oto krem B B i rozprowadzę go i zobaczymy, jak on się na mnie prezentuje. To jest yy, kojący krem regeneracyjny. O, czyli po prostu chyba krem do twarzy. Yy, chyba tak, chyba krem do twarzy. Więc po prostu nawilżę tym kremem twarz. Bo to jest na trądzik w sumie. Więc... Ale powiem, że ładnie pachnie nawet. Chyba. Nie wiem, czy to po poprzednich perfumach, czy ten krem. Ciężko powiedzieć. Piszę czera trądzikowa, więc zgaduję, że po prostu do twarzy krem. Więc po prostu nawilżę tym kremem twarz. Oczywiście rzęski. Mm. Przepiękne, przepiękne rzęski. Oczywiście z lekkim brokacikiem i opatrzcie uważnie. To są rzęsy i na górną, i uwaga, na dolną powiekę. No po prostu pierwszy raz w życiu widzę takie rzęsy. Na filmie z wypróbowania prezentów po prostu przykleję sobie te rzęski i zobaczymy, jak będę w nich wyglądać. Oczywiście rozświetlacz, co na filmie z wypróbowania prezentów, oj sorry, e, po prostu nałożę na siebie ten rozświetlacz. Oczywiście pomadka do ust, co tak jak y, poprzednia pomadka, tą też nałożę na usta. O, i tak będą się prezentować usta wtedy. I no. Co to jeszcze jest? O, i bransoletka. I po prostu w filmie wypróbowania prezentów nałożę na siebie tą bransoletkę. I z tego prezentu to już jest wszystko. Ja teraz popakuję ten prezent. I przejdziemy do następnego prezentu. Tak. Ten prezent, jaki dostałam, to jest od mojej pani psycholog, od Mai Anuszkiewicz, więc pozdrawiam serdecznie moją panią psycholog Maję Anuszkiewicz. I teraz pokażę, co jest w tym prezencie. I to jest właśnie ten oto prezent. Już pokazuję, co dostałam. Tu są oczywiście takie jakby ala chipsy, tak jakby, takie chrupki ala chipsy. Takie suszone ziemniaki. Nie otwierałam ich jeszcze w ogóle. I dopiero na filmie z wypróbowania prezentów je otworzę i jednocześnie spróbuję, jak one smakują. Tak. Tutaj oczywiście suszone borówki. Też oczywiście paczka nieotwierana. I w próbowaniu prezentów po prostu spróbuję, jak one smakują. Te suszone borówki. Je potem ocenię.
Oraz mamy taki oto napój. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest i jak to będzie smakować, ale w filmie Wypróbowanie prezentów po prostu w teście słodyczy spróbuję, jak to smakuje. Więc no. I tak oto się prezentuje ten oto prezent. Tak, to już tyle. Teraz ja spakuję. O, i przejdziemy do następnego prezentu. Następny prezent dostałam od mojej kosmetyczki Basi, która robi mi paznokcie. Tym razem zrobiła mi takie przepiękne, świąteczne paznokcie. Tutaj jest piernik, tutaj jest choinka, tutaj jest miś, tutaj jest Mikołaj, tu jest renifer, u drugiej ręki to samo i u nóg to samo. Ale to nie paznokcie są prezentem, bo paznokcie tak jak na co dzień. Już pokazuję, co dostałam właśnie od mojej kosmetyczki Basi. Pozdrawiam Basię Wojtczak. I tak, yy, dostałam, i to jest właśnie to, to oto ten prezent. Uwaga, torebka z Mary Kay. Tak. Już pokazuję, co dostałam. Taki oto zestawik. Tak. Taki oto zestawik. Też oczywiście, jak widać, nie odpakowywany w ogóle. Więc teraz na wizji go odpakuję. Tak. Po raz pierwszy na wizji odpakuję ten oto zestawik. Tak. Nie wiem, czego by tu zacząć, chyba od największego zacznę. Oczywiście maskara do rzęs z Mary Kay. Już pokazuję, jak ona wygląda w środku. Tak prezentuje się ta oto maskara. Ma taką oto szczoteczkę i w filmie Wypróbowanie prezentów po prostu pomaluję nią rzęsy. Yy, następne to jest chyba taki kremik do rąk z Mary Kay. Yy, nie mam pojęcia. Chyba krem do rąk. Tak on się prezentuje. Oj, przepraszam. I w filmie Wypróbowanie prezentów chyba sobie nawilżę nim dłonie. Albo coś co innego nawilżę. Zobaczymy. I oczywiście szminka do ust, kolejna. Też oczywiście z Mary Kay. Pozdrawiam Basię serdecznie. Basia to jest najlepsza kosmetyczka na świecie i polecam, y, polecam po prostu Basię i nie tylko dlatego, że robi zajebiste paznokcie, ale też dlatego, że z charakteru jest mega zajebista, kochana osoba i naprawdę polecam Basię serdecznie. Jako najlepszą kosmetyczkę na świecie. I to jest najpiękniejsza szminka, jaką w życiu widziałam. Patrzcie.
Na dłoni się prezentuje tak, ale czerwona jest soczyście czerwona. I patrzcie, ona się totalnie błyszczy, nie no. Najlepsza szminka na świecie i mega dziękuję za ten prezent. Kurde. Dlatego mówię, że Basia jest najlepszą kosmetyczką na świecie. I nigdy w życiu bym nie poszła do innej kosmetyczki, bo to jest najlepsza kosmetyczka na świecie. Najbardziej kochana i w ogóle. Mm. Przechodzimy dalej. Oczywiście dostałam jeszcze coś takiego. To jest oczywiście taki klucz, co wygląda jak klucz, ale to jest też jakby taki otwieracz, powiedzmy otwieracz do butelek też, taki w kształcie klucza, mega zajebisty. Eee, tak. I oczywiście czekoladki Lindor, co w, co w teście słodyczy po prostu spróbuję, jak one smakują. I jeżeli chodzi o ten prezent, to już jest wszystko. Przechodzimy dalej. Tylko muszę to popakować. Więc tak, moi kochani, przechodzimy do ostatniego prezentu, czyli na Wigilię, czyli dzisiejszy. I to jest oczywiście ten prezent. Ten. Nie tą stronę. O, to jest ten prezent. I oprócz tego prezentu jeszcze jest to. Tak. I tak. Najpierw pokażę to, co jest tutaj. Uwaga, jest... Nie ta strona, sorry. Jest kalendarz na dwudziesty piąty rok. Mój osobisty kalendarz Misia Merruś. Tak. E, I e, jak wygląda każdy, jak wygląda ten kalendarz, możecie na razie zobaczyć okładkę, ale jak wygląda ten kalendarz w środku i każdy w nim miesiąc, to na razie może nie pokażę, żeby zaciekawić innych osób do następnego filmu, co będzie z wypróbowania prezentów. I dopiero w filmie wypróbowanie prezentów pokażę każdy miesiąc z tego kalendarza, żeby zaciekawić innych do obejrzenia następnego mojego filmu. Więc no. Dobra. Na razie schowam ten kalendarz. <clears throat> Przechodzimy do prezentu dalej. Uwaga, to jest coś takiego. Eee, to jest oczywiście taki kombinezon. Teraz go po raz pierwszy odpakuję. Tak, uwaga, odpakowuję kombinezon.
I uwaga, u, aż wstanę. Taki oto kombinezon. Oczywiście w kształcie misia, w kolorze i kształcie misia. Tak, mega zajebisty. I oczywiście w filmie wypróbowanie świątecznych prezentów pokażę tylko, jak on wygląda na łóżku oraz ubiorę go na siebie pod koniec filmu. I pokażę się w nim w lustrze. Tak. Yy, teraz chodzimy dalej. Tutaj jest oczywiście takie pudełko z Sephory. I już pokazuję, jak to w środku wygląda. To jest ogółem tak jakby taki kalendarz adwentowy. I tutaj jest ogółem... Dziś jest dwudziesty czwarty, no to tu jest dwudziesty piąty. Troszkę się otworzyło. Tu jest dwudziesty piąty. dwudziesty szósty. Tu jest dwudziesty szósty. Tak. dwudziesty siódmy. Czyli w dniu, kiedy będę nagrywać wygrywanie tych prezentów. Yy, dwudziesty ósmy. dwudziesty dziewiąty. trzydziesty i trzydziesty pierwszy. Ale w związku z tym, że dwudziestego siódmego wypróbuję wszystkie prezenty naraz. Wszyściuteńkie, jakie w ogóle mam, wszystkie naraz wypróbuję. Więc teraz na wizji, teraz właśnie w tym filmie otworzę cały ten kalendarz adwentowy. Bo i tak muszę go wypróbować na filmie z wypróbowania prezentów, więc teraz na wizji go otworzę cały, więc w sumie ten film też będzie dość ciekawy. Ten, co nagrywam teraz. dwudziesty dziewiąty. Dobra, najpierw dwudziesty piąty. I teraz nagrywa się? Nagrywa. Otwieramy. Tutaj na wizji. I tu jest ogółem taka, jak, taka chyba, zgaduję, że maskara do rzęs. Kurde, jako zafoliowana. Żeby nie było. O. Chyba maskara do rzęs, zaraz sprawdzimy. Tak, oczywiście maskara do rzęs. Więc w filmie wypróbowanie prezentów po prostu pomaluję nią rzęsy. Tak. Więc ją zapakuję z powrotem. To opakowanie samo się otwiera, jak widzicie. Żeby nie było, samo się otwiera. dwudziesty piąty. dwudziesty szósty jest tu. I tu jest w środku co? O, mamy coś do pielęgnacji.
To jest chyba na dłonie. Do pielęgnacji dłoni, więc w filmie, gdy będzie etap czas na pielęgnację, to po prostu nałożę tą maseczkę na dłonie wtedy. I tu jeszcze co jest? I maseczka... Nie, to są płachty pod oczy, więc w filmie Wypróbowanie prezentów po prostu te płachty nałożę pod oczy. Więc no. dwudziesty siódmy, czyli dzień wypróbowania prezentów. I co my tutaj mamy? To jest... nie mam pojęcia. Ym. Nie mam pojęcia, co to jest. Ale powiedzmy, że nawilżę tym usta po prostu. I tyle. Bo nie mam pojęcia, co to jest dokładnie. Więc po prostu nawilżę tym usta. Dobra. dwudziesty ósmy. Myślę, że to jest coś kolorowego, ale co, to ja nie wiem. Zaraz się dowiemy. O, patrzcie, róż. I w filmie Wypróbowanie prezentów po prostu nałożę ten róż na siebie, co nie? Tak on się prezentuje. Fajnie pachnie. No powiem wam, że zajebisty kalendarz adwentowy, naprawdę. dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty tutaj. I to chyba jest kolejna pomadka do ust. A jak ona prezentuje się, zaraz się dowiemy. Jak ona się prezentuje, zaraz się dowiemy. O, tak wygląda w środku. Teraz zrobię swatche na ręku. Tak ona się prezentuje. Więc no. Dobra. Mm, dwudziesty dziewiąty. trzydziesty. Tak, trzydziesty. Yy, już pokazuję, co zostałam. To jest chyba... Yy, bodajże chyba lakier do paznokci, bo to wygląda jak lakier do paznokci, ale się mogę mylić. Tak, lakier do paznokci. Tylko ja nie wiem, jak to ja wypróbuję w filmie Wypróbowanie prezentów. Ten lakier do paznokci, bo ja mam zrobione paznokcie, by the way. Ja nie wiem, jak to wypróbuję, ale coś się wymyśli.
Coś się wymyśli właśnie, tylko nie wiem jak. Hmm. Może po prostu pomaluję po tych, co mam, chociaż szkoda po tych malować. Myślę właśnie, jak to rozwiązać, tą zagadkę. Coś wymyślę jeszcze do filmu wypróbowanie prezentu, jak wypróbować ten lakier, bo trzeba wszystko wypróbować, wiecie. Jeszcze pomyślę nad tym. No i trzydziesty pierwszy, ostatni. I co jest w środku? To jest chyba kredka do oczu, jeśli się nie mylę. Tu ogółem mam taką gąbeczkę do rozprowadzania, więc można zrobić takie słocze. No i mamy kredkę na linię wodną, o taką. Zrobię teraz słocze na ręku. O! Taka właśnie kredka na linię wodną. Jeżeli chodzi o ten kalendarz, to tyle. My przejdziemy dalej. Tylko ja go zapakuję z powrotem. Dobra, przechodzimy dalej. Jeżeli chodzi o ten prezent, to jeszcze tutaj są klocki Lego. O takie. Pokażę, jak wyglądają w środku. Tutaj mam taki zestawik, też oczywiście nieotwierany. Widać, że elementy bardzo drobne, więc powodzenia w układaniu. I tutaj oczywiście jest instrukcja jak z Ikei. Wiem coś o tym, bo składałam sama łóżko. I w filmie wypróbowanie prezentów, jak będzie wypróbowanie gadżetów, to po prostu poskładam te klocki Lego zgodnie z instrukcją. Ale powiem wam, instrukcja jak z Ikei. Wiem coś o tym, bo sama składałam łóżko. W sumie składanie mebli z Ikei, a układanie klocków Lego niczym się nie różni tak naprawdę. Tylko tym, że klocki Lego są mniejsze, a, a to, co jest z Ikei, jest większe, a tak to to prawie niczym się nie różni, powiem wam. Instrukcja ta sama, elementy te same, niczym się nie różni, tylko wielkością jedynie co. Dobra. Mm. I dwa ostatnie rzeczy. Tutaj mam kalendarzyk na dwudziesty piąty rok, oczywiście do pisania grafiku. Więc w filmie z wypróbowania prezentów zapiszę ten y, y, kalendarzyk do momentu, aż będę pisać grafik na styczeń, czyli po prostu pierwszą kartkę mogę jedynie co zapisać, bo dalej jeszcze nie wiem, jak będę chciała to wszystko rozplanować, ale ogółem jest taki sam jak na dwudziesty czwarty rok. I oczywiście męskie perfumy z Adidasa, co w filmie wypróbowanie prezentów popsikam się tymi perfumami.
Jeżeli chodzi o ten prezent, to już jest tyle. Ja teraz spróbuję to wszystko popakować. Życzcie mi powodzenia. Tak, tutaj pakujemy wszystko. Jak leci. Tak, pakujemy. Dobra. Idziemy dalej. Więc tak, podsumowując, pokazałam dokładnie prezent tak. Na Mikołajki od mamy, na Mikołajki od y, Zuzi Korniak, na Mikołajki od Nicoli, e, potem od pani psycholog, od kosmetyczki Basi oraz na Wigilię. Sześć prezentów pokazałam dokładnie ze szczegółami, więc, więc już wszystko. Więc tak, yy, to by było tyle w dzisiejszym filmie. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji na dole pod tym filmem, oglądanie moich filmów od samiutkiego początku do samiutkiego końca, żeby mi statystyki wzrastały na kanale i żebym jak najwięcej zarobiła, bo to też jakby jest moim jedynym <laughs> źródłem zarobku. I bo ja już zarabiam na kanale, jakbyście nie wiedzieli, to ja już zarabiam, tylko ja zarabiam dosłownie grosze na dzień. By the way. A chciałabym w końcu kiedyś więcej zarobić. Więc oglądajcie mój film od samego początku do samego końca, żeby statystyki mi jak najbardziej wzrastały, żebym jak mogła jak najwięcej zarobić. Zachęcajcie wszystkich do yy, yy, obczajenia mojego kanału oraz do subskrypcji, żeby było was coraz to więcej, żeby statystyki wzrastały, żebym mogła więcej zarobić. A ja się z wami żegnam, to bye, pa!